Dzień dobry, cześć. Ja mam na imię Szymon i witam Was na kanale Gram do Kawy, a dziś wracamy do naszej przygody w świecie This War of Mine Final Cut. Moi drodzy, ostatnim razem zakończyliśmy dzień 25 wizytą Christo w oczyszczonym już zupełnie posterunku wojska. Przepiłowaliśmy wszystkie możliwe kraty w podziemiach drugiego budynku, zatem mamy już tam dostęp. Zdaje się, że została nam tam jedna szafka zamknięta za wytrychem, więc będziemy go musieli tam użyć, gdybyśmy zdecydowali się tam wrócić. Obecnie nasze opcje podróżowania są dość obcięte, ponieważ ze względu na zimę nie jesteśmy w stanie dotrzeć do każdego z tych miejsc, ale dzisiaj odwiedzimy miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy. Myślę, że to najwyższy czas, biorąc pod uwagę, że ostatnie kilka nocy spędziliśmy na wyprawach do miejsc dobrze nam już znanych. Tymczasem wyposażeni jesteśmy w mnóstwo przedmiotów, które możemy przeznaczyć na handel. Mamy bardzo dużo jedzenia, mamy leki, mamy bandaże, mamy wszystko, co jest naszym przetrwańcom potrzebne. Dziś jest drugi dzień, kiedy będą głodni, więc w końcu będziemy mogli znowu zjeść. Wszyscy będą zadowoleni. Podczas trwania zimy póki co nie przydarzyło nam się zbyt wiele ataków, więc mamy dużo szczęścia. Zobaczymy, jak potoczy się początek dnia 26, który myślę, że bez przedłużania już teraz możemy rozpocząć. Znowu spokój. <laughs> Niewiarygodnie dobrze nam to idzie, muszę przyznać. Gra nas strasznie oszczędza. Po pierwsze, spodziewałem się, że przynajmniej ze dwie osoby już do tej pory się zachorują podczas tych zimowych wieczorów. Po drugie, spodziewałem się, że po prostu będzie więcej ataków. Tymczasem jednak nic się nie dzieje. Aż czuję, że to zaczyna być nieco nie w porządku, ale okej. W przypadku, gdyby ktoś z nas zachorował albo został ranny podczas obrony, mamy zabezpieczone bandaże i mamy zabezpieczone lekarstwa. Jak widzimy, przynieśliśmy 60 sztuk amunicji z ostatniej wyprawy. Jesteśmy zbyt bogaci jak na tę chwilę. Mamy chyba ze 160 już teraz. Generalnie możemy kupić sobie wszystko, łącznie z jakimś domkiem. No dobrze, tak czy inaczej, udało nam się przynieść 4 części elektryczne, więc możemy już wykonać moździerz na zapas, który będzie przydatny do ulepszenia stanowiska zielarskiego. Sweta wróciła z zapasami znalezionymi w domu, o którym mówił nam sąsiad. Dwie sztuki cukru i 4 liście tytoniu. Mamy ich chyba już ze 30. No dobrze, trzeba zacząć wykonywać fajki pełną parą, bo chyba nie ma na co czekać. Tymczasem rozpocznijmy dzień standardowo, czyli rozmową Christo ze swoją córką Iskrą, jak tylko Iskra zdecyduje się z nim porozmawiać. Widzimy, że Christo znowu nie może się ruszyć. Zauważyłem, że to już jest nagminne. Za każdym razem, kiedy on wraca do domu, to takie coś się dzieje.
Ale skoro tak, to możemy wykorzystać ten czas i pozostałymi ludźmi coś sobie zjeść. Sweta jest zmęczona i głodna, zatem wyślemy ją na posiłek, a potem prosto do spania. Christo być może już mógłby porozmawiać ze swoją córką. Zaraz się przekonamy. Sweta zjadła, więc... Oj. Sweta zjadła, więc wysyłamy ją do spania. Roman także czuwał, więc i... A, przepraszam, Sweta była na zewnątrz, dlatego jest zmęczona. To Roman czuwał, dlatego on też musi zjeść, też wybrać się do spania. Christo. Gdzie Iskra znowu uciekła? A tu jest. Idź porozmawiaj ze swoim ojcem, zanim pójdzie spać. Iskra jest głodna, ale nie musi jeszcze jeść. Ona dopiero co zjadła tak naprawdę. Roman do spania. Oni w końcu porozmawiają. Znowu idzie tak powoli. Ile mam wody? Mam 12 jednostek wody. Co prawda jemy teraz, więc to nie jest aż tak istotne, ale myślę, że nie, i tak nie mamy gdzie tego śniegu stopić, no bo piecyk jest zajęty. No dobra, trudno. Iskra, mam dla ciebie zagadkę. Cóż to za zagadka? Jaką literę można spotkać nad morzem? M jak morze? M jak miłość. <laughs> J. A. Ja. Jaki suchar. Dobra. To nie była zagadka, stary, to był suchar. Iskra, dorzuć nam do piecyka troszeczkę. Będzie nam to potrzebne. Być może czymś dookoła domu się jeszcze za chwilę zajmiesz. Christo musimy wysłać do spania. Niech odpocznie sobie chłopak trochę. Dobra, mamy tyle opałów w piecyku, ile możemy mieć. Zostało nam jeszcze 9 sztuk, więc całkiem nie... 165 nabojów. Całkiem nieźle, 9 sztuk opału. Mamy 12 sztuk drewna, więc można by teoretycznie coś było zrobić. Albo nie, nie będziemy robić opału. Zostawimy jak jest, a Iskrę poprosimy o skręcenie kilku fajek. Niech się czymś dziewczyna zajmie, nie tylko się bawi w kółko. Dobra. O, moglibyśmy robić też tytoń domowej roboty, bo sobie zioła ostatnio kupiliśmy i znaleźliśmy trochę. Właściwie dlaczego nie? Niech nad tym się w takim razie skupi, zamiast kręcić fajki, niech sobie zrobi tytoń domowej roboty, on nam się przyda później. No i mamy chwilę czasu, który moglibyśmy zabić właściwie teraz. Okej, Sweta nam już wstała, więc Iskrę możemy wysłać do zabawy, niech się bawi swoim nowym pudełkiem z zabawkami. Natomiast Swetę wykorzystamy do tego, żeby po pierwsze dorzuciła do kominka, a po drugie... O, Roman też wstał, to niech sobie idzie usiąść na fotelu. Sweta po pierwsze dorzuci do kominka, a po drugie przejmie robienie tego tytoniu domowej roboty od Iskry. Niech się nam biedne dziecko nie przepracowuje. Dobra, Christo też wstał. Christo pójdzie do warsztatu metalowego, ponieważ w związku z tym, do jakiego miejsca się dzisiaj wybieramy, potrzebujemy aż dwóch pił i mam nadzieję, że będziemy w stanie uzyskać obydwie. To by było najbardziej optymalne podejście.
Piła. Tak, możemy zrobić dwie. Wspaniale, więc zrobimy dwie. O wszystkim przekonamy się wieczorem. Żaden problem. Sweta dalej robi tytoń domowej roboty, a Iskra już się znudziła zabawką pudełkiem, to w takim razie niech się pobawi bałwanem. Może będzie miała ochotę. Będzie miała ochotę, wspaniale. Wszyscy są najedzeni oprócz Iskry, ale Iskra jeszcze chwilę wytrzyma. Christo niechcący gdzieś wysłałem. Sweta już skończyła? Jeszcze nie, jeszcze trochę jej zostało. Okej, potem się zajmie kręceniem fajek. A może zamieni się z Romanem, skoro teraz pracuje. Dobra, mamy dwie piły. Roman, ty się w takim razie wybierzesz na dół, zamienisz Swetę za chwilę. Natomiast Christo, co mógłby zrobić Christo? Niekoniecznie mamy teraz coś do roboty. Mamy jakiś cukier? 5 cukru mamy, moglibyśmy zrobić jeden bimber. Ja wiem, że zmarnujemy w ten sposób wodę, znaczy zmarnujemy, zużyjemy wodę, ale bimber sobie potem przerobimy na czysty alkohol. Okej. Dobra. Roman, ty chodź tu, nie wychodź stamtąd. Sweta za chwilę będzie kończyć. Właśnie skończyła. Dorzuci do piecyka. A Roman się zajmie kręceniem fajek, które zresztą sam wypala. Skręt czy papieros? Nie, no papierosy robimy. Zróbmy ich 20, 5 godzin, więc na pewno dzisiaj nie skończymy. Sweta dorzuci do kominka i przy nim zostanie, bo przed wyjściem pewnie jeszcze będziemy musieli raz to zrobić. Alkohol wstawiony. Dobra, jutro sobie Iskra zje, to wtedy będziemy w stanie stopić troszeczkę śniegu. A żeby stopić ten śnieg, to pewnie wypadałoby przerobić odrobinkę drewna na opał. Możemy coś porobić razem? <laughs> Możesz porobić opał, jak chcesz. Ach, moździerz mieliśmy zrobić. Widzisz, możemy się tym zająć. Możemy się w takim razie zająć robieniem moździerza. Kiedy jest taki ziąb, łatwo się rozchorować, mówi Sweta. No to dlatego właśnie staramy się utrzymywać temperaturę powyżej 15 stopni Celsjusza. Różnie z tym bywa, ale hej. Dobrze, uda mu się chyba zrobić ten moździerz. Tak, udało się. Jeszcze możemy wykorzystać dosłownie chwilę i spróbować zrobić choćby odrobinę opału na zapas. A Swetą będziemy czuwać, żeby dorzucić do piecyka w razie czego, choć dzień już nam się kończy. Okej, nic nie zdążyło ubyć. W porządku. Mamy zatem noc. I teraz tak, Sweta zostaje i będzie spała w łóżku, Roman będzie czuwał standardowo. Wszyscy mają się dobrze i tylko Iskra jest głodna. To jest wspaniały obrazek, na który chciałbym patrzeć jak najczęściej.
Na poszukiwanie zapasów wybierze się Christo, Iskra śpi w łóżku, wszystko jest git. I teraz tak, na przykład do niewielkiej kamienicy, do hotelu, których jeszcze nie odwiedziliśmy, czy też do ostrzelanej szkoły, w której byliśmy i na głównym placu także, nie możemy przejść przez śnieg najzwyczajniej w świecie. Jest też drugie zdarzenie w grze, które sprawia, że nie da się gdzieś przejść i są to walki. Jeśli wojsko toczy jakieś walki z rebeliantami na terenie miasta, to wtedy niektóre miejsca też są niemożliwe do odwiedzenia, bo toczą się tam walki najzwyczajniej w świecie. My tym razem jednak wybierzemy się do bliźniaka. Przypomnijmy sobie tylko, z połowy zostały zgliszcza, ale w pozostałej części mieszkają ludzie. Raczej nie są przyjaźnie nastawieni, w nocy słychać tam strzały. Możemy spróbować poszukać zapasów w opuszczonym skrzydle budynku, o ile uda nam się przedostać przez zamieszkaną część. I właśnie to będziemy chcieli dziś spróbować zrobić. Przygotujemy się zatem, nie zabierzemy ze sobą niczego specjalnego, oprócz piły tak naprawdę nic więcej nam nie będzie potrzebne, więc możemy się po prostu wybrać na miejsce. Ok. To właśnie stąd dochodzą odgłosy wystrzałów, lepiej mieć się na baczności. Wszystko się zgadza, dlatego podejdziemy sobie tutaj i schowamy się w tym miejscu dokładnie. Ten dom, w którym obecnie jesteśmy schowani, to jest dom takich samych przetrwańców, jak i nasi bohaterowie. Są tutaj dwoje albo troje nawet cywili i jedna kobieta, która ma ze sobą strzelbę. Oni po prostu bronią swojego dobytku, nie ma im się co zupełnie dziwić. Gdybyśmy zaczęli zwiedzać ten dom, to wszystkie skrytki, które możemy przeszukać, okażą się skrytkami prywatnymi, więc byłaby to zwykła kradzież. Dlaczego czekam w tym miejscu? Dlatego, ponieważ tutaj jest dziura w podłodze i jeśli wychylę się stąd, to ci ludzie, którzy są tutaj, będą w stanie mnie zobaczyć. A jeśli mnie zobaczą, to jest szansa, że spanikują, a tego bym bardzo nie chciał. Tutaj na balkonie powinna przebywać kobieta ze strzelbą, która strzeże tego przejścia, które by nas potencjalnie interesowało. Dlatego chcemy się dostać pod spód, ale żeby to zrobić, musimy przejść tędy. Chyba spróbuję się ruszyć. Okej. Ktoś już na nas zareagował, mam tylko nadzieję, że nie przyjdą jakoś prędko tego sprawdzić. Być może to sprawi, że sobie po prostu stąd pójdą i będę w stanie przejść przez to pomieszczenie bez większej trudności. Okej, nogi mi zdrętwiały. Pierwsza osoba już stąd sobie idzie. I druga też się ruszyła. Wspaniale. Jak tylko wejdą po schodach do góry, to przemieszczamy się dalej. A okej, zmieniła pomieszczenie, nie weszła po schodach. Idziemy. Zatem tam widzimy jedną z cywilek.
Schodzimy na dół i tu możemy przemieścić się już spokojnie. Oczywiście po drodze sprawdzimy sobie te śmieci, które tutaj są. Tutaj widzę, że jest na balkonie ta kobieta ze strzelbą, o której wspomniałem. Tu jest jedno drewno, raptem niewiele, ale niech będzie. A tu mamy pierwszą kratę do przepiłowania. Ona nas stąd widzi, ale jest za daleko, żeby coś nam zrobić. Dlatego myślę, że jeśli przepiłujemy sobie tę kratę, to będziemy już bezpieczni. Ok, i tym sposobem przedostajemy się do drugiego domku, który jest tutaj, do którego można też wejść tędy przez balkon, ale musielibyśmy wtedy przejść pod lufą tej kobiety, a tego byśmy nie chcieli. Proch strzelniczy i łuski biorąc pod uwagę ilość amunicji, jaką mamy w domu, to chyba nie trzeba tego zbierać ze sobą. Natomiast części i drewno jak najbardziej zabierzemy. W tym domu jest szansa na spotkanie jeszcze jednego mężczyzny, który najzwyczajniej w świecie jest takim samym poszukiwaczem skarbów jak my i po prostu zwiedza go i szuka czegoś wartościowego. Tu jest druga krata, którą musimy przepiłować, więc zajmujemy się tym oczywiście od razu. Mamy tu lodówkę, więc wiadomo, czego można się spodziewać. Tak jest. Dwie konserwy, pięć, przepraszam, łącznie 5 sztuk jedzenia, dwie konserwy, 3 sztuki surowego mięsa i 9 kostek cukru, co znaczy, że możemy zrobić dwa dodatkowe bimbry, co będzie nas kosztowało 8 sztuk wody, ale wszystko ma swoją cenę. Kolejne dwie sztuki drewna tutaj mamy. Tu możemy sobie otworzyć wyjście, bo tędy też możemy się stąd wydostać. Ok. Sprawdźmy, co jeszcze znajdziemy tutaj i potem udamy się na wyższe kondygnacje. O, proszę. Kolejne części, więc zupełnie nie marnujemy tego, co mieliśmy do tej pory. Części broni to już jest co innego. Zarówno nawóz, jak i części broni zabiorą nam kolejną przestrzeń w plecaku, ale zobaczymy, co będziemy w stanie z tym ugrać. Chodźmy sobie dalej zwiedzać. Tu widzę, że jest coś do zbadania też. Kolejne drobiazgi. Tych drzwi nie da się otworzyć od tej strony, bo są zabarykadowane. Za chwilę się tym zajmiemy od drugiej strony, ale najpierw sobie zbadamy to, co jest tutaj. Na ścianie wielkimi literami napisano: Hanna, Tomas i ja zamieszkaliśmy u wujka Radu, pochowaliśmy mamę na podwórku. Uważaj na siebie, tatusiu. Petra. Okej. O, tam u góry właśnie jest ta kolejna osoba, którą możemy spotkać. Co my tu mamy? Drobiazgi kolejne, kolejne części i kolejne łuski i proch, ale te sobie darujemy. Wychodzimy do góry. Tutaj mamy tego przetrwańca, który także szuka sobie jakichś ciekawych znalezisk. Możemy do niego podejść, nic nam nie grozi. Myślałem, że to jedna z tych szurniętych dziewczyn. Mówi oczywiście o tych kobietach tutaj. Kolejny drobiazg. Prawdopodobnie go za chwilę za coś zamienimy.
A, kolejny drobiazg, ok, zobaczymy, co z tego będzie. Tu możemy sobie otworzyć to przejście. Sprawdzimy jeszcze tutaj górę budynku i powoli będzie trzeba się zbierać. Drobiazg. O proszę, kolejny nawóz, kolejne części, wszystko to, co już mamy, więc zapełniamy tylko istniejące miejsca w plecaku. To już zawsze taka sytuacja jest fajna. To jest chyba ostatnia kubka, którą jesteśmy w stanie przeszukać, choć zejdę jeszcze po prawej stronie, być może tam za zamkniętymi wcześniej drzwiami czegoś nie znalazłem. Tej sztuki drewna już brać nie będę, zostawię ją. Oczywiście kusiłoby, ale wiadomo. Tutaj sobie zejdźmy. Dobra, te drzwi też możemy sobie otworzyć. Może na przyszłość nam się to przyda, może nie, zobaczymy. O, właśnie tymi drzwiami można wejść z zewnątrz, w razie czego. Ale to jest chyba wszystko, co mogliśmy tu znaleźć tak naprawdę. Po drugiej stronie już byliśmy, tutaj niczego już nie ma. Tak, cały dom został przez nas oczyszczony, więc myślę, że możemy spokojnie wychodzić. Zebraliśmy, co zebraliśmy. Kolejne miejsce na mapie miasta Pogoren zostało odwiedzone, więc Christo może już spokojnie wrócić sobie do domu, a ja mogę już się z wami żegnać. Bardzo serdecznie dziękuję wam za towarzystwo przy dzisiejszym odcinku i mam nadzieję oczywiście, że wam się podobało. Jeżeli tak było, to gorąco zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję na moim kanale, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie, i zachęcam też, by polubić ten konkretny odcinek, bo bardzo mi to pomoże. Rozejrzyjcie się też po kanale, być może inne playlisty sprawią wam tyle samo radości, co oglądanie tejże. A tymczasem ja się żegnam już i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!